Niedokładnie. Źle zagrywał piłkę Adrian Błąd. I Kolejorz. Hamalainen. Z przodu jest Ślusarski, po prawej stronie Lovrencic. Bartosz Ślusarski. Hamalainen i mamy dwa do jednego. Kaspar Hamalainen. Lech prowadzi na Bułgarskiej.
No nieprawdopodobna bomba, e, bomba Fina. E, on tak to flegmatycznie robi, ale ma taki, widać, petardę w, w tej nodze. No niesamowity strzał na takim luzie. E, myślę, że tutaj bramkarz trochę, trochę taki spóźniony, bo zobaczmy, jak to wyglądało. Tutaj Bartek próbował.
Ale brawo też Ślusarski.
No taka kontrująca piłka, no niesamowita bomba na pewno, ale to jest dwudziesty piąty metr. Trochę za długo się zbierał, myślę, do tej obrony. Gliwa tak czy inaczej. Fantastyczny gol Lechity.
Druga bramka Hamalainena w naszej Ekstraklasie. Pierwszą strzelił w wyjazdowym, wygranym cztery do zera meczu w Chorzowie.